Babski lunch! Upiekłam nam babeczki! Każdą z nich zaserwuję oddzielnie, ponieważ nie ma nic złego w nieposiadaniu pary. Prawda, Helga?
To naprawdę świetny pomysł, kochana, ale akurat teraz nie mam czasu. Bawcie się dobrze.
Ach, czekaj, co to jest? Czyżby coś mi się wplątało we włosy? Nie mam pojęcia, skąd się to tam wzięło.
Mogłabyś sobie dać już spokój.
Gdy zamykają drzwi, to wchodź oknem, nawet gdy jest wysoko. Cassandro! Patrz, co dla ciebie mam.
O.
Po prostu wiem, że ci się spodoba. Namalowałam twarz Julka na twojej kukle treningowej, tak jak zawsze chciałaś. Trochę mi było głupio, ale na pewno by się nie obraził. Szczególnie, że nic mu nie powiemy. Proszę, nic mu nie mów.
Dzięki, to słodkie.
To jest Cassandra, patrz na moją całością wyrzeźbioną twarz i chciałabyś nią przywalić.
Słuchaj, wiem, o co ci chodzi i to doceniam, ale u mnie wszystko gra.
Proszę, przestań. Przecież widzę, że coś z tobą nie tak. Ciągle nie masz czasu, wiecznie gdzieś znikasz i nawet nie chcesz dawać Julkowi.
Bo mam na głowie e, coś ważnego, o czym na razie nie chcę mówić, ale kiedy będę gotowa, na pewno przyjdę z tym do ciebie. Obiecuję.
Okej, ufam ci. Czyli? Będziemy musieli poczekać, aż Cassandra sama wyjawi nam swój sekret. To ona! Gdzieś się tak skrada. Może powinniśmy iść za nią. Wcale nie jestem wścibska. Po prostu się o nią martwię. Ła!
Hmm? O, więc przyszedłeś.
Są damy, którym się nie odmawia.
A więc zagadka się rozwiązała! Cassandra ma chłopaka. Ła! Moja droga i drogi mojej drugiej. Nie przedstawisz mnie, jak chcesz?
Och, przepraszam, jestem Czarek. Pewnie przemarzłaś. Proszę, weź moją kurtkę.
Dziękuję. Och, jaka ona milusia.
Uszyłem ją sam. Podszewka jest z wełny Juana Pablo Pasito, ślepej i porzuconej owcy, którą uratowałem od stada wygłodniałych wilków. Ja dałem mu dom, a on dał mi ciepło. Czasami już sam nie wiem, kto kogo ocalił.
Wow, ten gość ma gadane.
Niestety Roszpunka już musi sobie pójść.
O, tak, jasne. No pewnie, robi, robi się późno i muszę odpocząć po mojej wieczornej kąpieli. Miło było cię dozna poznać.
Roszpunko!
Tak, tak, wybacz. Dobranoc. A! Kto słyszał, żeby w porcie było tyle skrzyń? Na szczęście jest przepływ.
Na szczęście mam drugą kurtkę.